Natomiast wszyscy inni ludzie, nawet ci, którzy patrzą na tych, którzy są gejami czy lesbijkami i mówią, ci to za to pójdą do piekła, to jeżeli ci ludzie, którzy potępiają, a sami Jezusa nie wybiorą jako swojego Zbawiciela, to niestety pójdą do piekła, choć tutaj po ludzku żyją moralnym życiem. I to jest coś, co ludziom się nie mieści w głowach. Ale właśnie tak Bóg to obmyślił, bo On wiedział, że z nas nikt na zbawienie nie zasłuży. Nikt przez swoje uczynki. Więc jeżeli to jest słowo do kogokolwiek z was, kto tutaj siedzi, jeżeli świat cię potępia, Bóg cię nie potępia. Jeżeli religia ci mówi, że nie ma dla ciebie szansy i możliwości, żeby przyjść do Jezusa, to musisz wiedzieć, że drzwi są dla ciebie otwarte, ale otworzysz je też, gdy otworzysz swoje serce. Otwierają się przez wiarę.